Jak widać, mój blunt jest już nabity. Teraz sobie go odpalę. Mamy tutaj coś w rodzaju ogniska. Chyba, ale nie wiem, czy cokolwiek mi z tego wyjdzie, nie?
Jak należy jarać?
Nie idzie.
Może więcej siana trzeba było wepchnąć. Dawać fajkę w pokoju, ja też chcę.
Słaba natura. Mocne!
Pali równo. Głównie, bo się pali.
Palę to dlatego, że nie lubię Dragon Balla, a na tym jest Dragon Ball.
Poczułem wszystkie składniki chemiczne. Teraz już będzie słabsze, jak się nie pali, nie? Jak się tli tylko.
<coughs> Będzie mocniejsze. Chce coś ducha?
Jak wiem.
To się nazywa prawdziwe cygaro.
Się zaciągałeś tym?
Nie, wcale.
Musi być mocny, skoro dzieje.
O kurwa. Dobra. Naprawdę dobre.
Zaryzykuję.
Ja to bym to wiesz, pod piwko wziął. Sorry.
No, już jest lepsze trochę.
Nie, bo ja biorę od razu do płuc, nie?
Nie, dzięki.
Dobre, nie?
Ja bym to spalił.
No to zjarać, kurwa.
Czekaj, wiem też się.
To co? Też chcesz buchnąć?
Ja się stąd dobra.
Dobra.
Tadzik, chodź, pierdolnij się na płuco.
Fajka pokoju.
Samo zdrowie.
Pierdolnij się na płuco.
No to, ale jaja idą, nie?
Bo tu się nie da, wiesz, tak, nie da się przytrzymać, nie?
To tak pali w ogóle w gardło.
Tu się nie da przytrzymać, kurwa, w ogóle. Masz przepisy.
Ile minut?
Słuchaj.
No i tak
2:37.
Przytrzymaj tu.
trzeba pęcił się zaciągnąć, bo musimy ten.
Tak nie idzie. Trzeba bezpośrednio, wiesz. Ja bym tak.
Bo jeszcze tak minuta, żeby to spalić całe później.
Nie idzie. Nie no idzie, tylko musisz dobrze ciągnąć.
I po co?
Może też coś.
Do ryja głęboko i ciągnij.
Co?
Ja
O! Dobra.
mam jedno takie pytanie. Po co cygara? Wystarczy.